Okej, skończyłem wyrównywać teren. Tak oto wygląda. Czekajcie. Pokażę wam z takiego widoku. Tak wygląda teren. Myślę, że tutaj wybuduję fajną chatkę. Nie wiem, czy nie przedłużyć tutaj czasem. Tu. Może to w przyszłości, dobra. Trzeba się będzie jeszcze pozbyć tych drzew, dlatego musimy iść zrobić siekierkę. Siekierkę. Cyk, cyk. Gdzie to mamy? Tak, cyk, cyk. Okej. Dobra. Go, go. Dobra, to się spali. Okej, to spalimy. Już wam pokazuję, w jaki sposób. Nie wiem, czy to dobrze. Żwir. Jest, dobra. Jest to, czego szukałem. Bardzo fajnie. Czekajcie moment. Okej. So, się przytopić. Moment. Okej, jestem. Przetapiam w tym momencie. No. Żelazo. O, mi wyciekło. Dobra. Teraz pokażę wam, jak się robi zapalniczkę. Kładziecie tak krzemień i tak sobie macie zapalniczkę. Dobra, wracamy. Bo musimy spalić tamte drzewa. I to nam przeszkadzają troszkę.
Tak. Proszę bardzo. Jak ładnie. Wszystko się ładnie pali. Może... Dobra, to już zostawimy. Kurczak, uciekaj. Uciekaj. Wsio! O, trzcina się zrobiła. Czekajcie, muszę zobaczyć. A! No nie. Dalej. Na peacefulu. Nie, my gramy na hardzie. Goddammit. Hard, dobra. Moja plantacja. Wszystko ładnie chodzi. Tak, dobra. Cyk, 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 cyk. Dalej. Momencik. Muszę przedłużyć. Co jest? O. Dalej. Cyk, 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 cyk. I super, dobra. Yeah, yeah. Dobra. Jajko, super. Okej. Wydobędę może to drewno. Ono się będzie cały czas paliło. Mnie to będzie denerwowało, że mi się coś pali tu. Okej. Tak, super, dobra, okej. Z tego, co mamy tam, to za bardzo nie zrobimy chaty, więc trzeba będzie zrobić drewnianą chatę. W takim razie potrzebujemy dużo drewna. Tak, dużo drewna. Tak.
Właściwie jak wydobędziemy to drewno, to można spalić to wszystko. Tak, dobra. Dobra, niech się pali, a idziemy tam. Jeszcze tu mamy drewno. Potem sobie zrobimy kominek ładny w domku. Nam się to wszystko ładnie pali. Jak widać. O, i to drzewo też się podpaliło. O, i tu mamy dosyć dużo drewna. O, i trochę nam się podfajczyło. Ojej. Dalej. Never come back. Dobra. Cyk, cyk. Oj. Teraz by była trochę lipa. Bym się zabił. Ej, a czemu tego... Okej. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jesteśmy na hardzie, a kopię sobie drewno, jak gdyby nigdy nic. Co trochę jest dziwne. Mam nadzieję, że dostałem przez ogień, a nie, że coś mnie zaatakowało. Ja wiem, co może być przyczyną, że mnie nic nie atakuje po prostu. Byłem wśród światła. O, nie wiem, czy to słyszeliście. Czekajcie, mam pomysł. Zrobię sobie latarnię.
Już zgasła? No nie. Tak. Tu, tu, tu i tu. Dobra. Trzeba przerobić sobie deski i możemy budować chatę. Cyk. Cyk. Okej, fajnie. Okej. Teraz tak, cyk, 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 cyk. Okej, i budujemy chatę. Ready, fitty, dance hall, track. Tak. Tu. No słyszę tu coś. Tam widzę szkieleta. Za bardzo chcę, żeby mnie zaatakował. No to może będę budował tutaj. Jak na razie. Czekajcie moment. Chociaż nie. O. Dobra. Niech wstaje już nowy dzień. Trochę się obawiam. No bez kitu. To było straszne. Obawiam się, że ta jaskinia, którą widzieliście, to taki spawner mobów i one się tutaj kryją.
No i się nie myliłem. Giń. No ginże. Dobra, nie powinien mi teraz nic tu. Dirty, dirty. O, może jeszcze sobie zrobić deski. Bardzo fajnie. Okej. Okej, są. Cyk, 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 cyk. Chociaż źle robię. Szybę. Będą szyby potem. No dobra. Lag, sorry. Sorry za laga. Tak, gites. Dobra. Nie wiem, jak na razie mało ludzi ogląda moje filmy, nie wiem. Ci, co oglądają, niech się wypowiadają w komentarzach, bo nie wiem, co można tak jakby ulepszyć, poprawić, jakie udogodnienia dodać, żeby wam się bardziej podobały moje filmy. Piszcie w komentarzach. Na pewno jakoś to wezmę do siebie. Bo tak, to robię, a nas nie mam jak wiedzieć, co wam się podoba, co wam się nie podoba, jak nie komentujecie. No dobra. Więc komentujcie. Jeśli możecie, to też subskrybujcie, bo to też podnosi na duchu, ile mam widzów. Nie wiem, polecajcie mnie swoim znajomym. Dawajcie łapkę w górę, bo to też jest fajne. Też jest bardzo miłe. Wiecie, że coś się zorientowałem? Że i tak mogłem zostawić to jak było. Wiecie dlaczego?
Już wam pokazuję dlaczego. Ożeż ty! Widzieliście? O kurde. On tam wszedł. No a ty co zrobisz? Ty nic nie zrobisz, mój drogi. O kurde. Nie, dobra, niech wstaje nowy dzień i niech ich zabija, bo nic się nie da zrobić za bardzo. No, nie było kurczaka. No jest dobra. Palą się. Super. No ale niech giną. Tam widzę jeszcze creeper. Dobra, już wam mówię dlaczego. Ponieważ trzeba zrobić podłogę. Podłogę. Bo będziemy potrzebowali... Oj. Trochę więcej drewna. I wiecie co? Chyba pójdę na poszukiwanie drewna, dopóki wstał nowy dzień. Mi się przyda. Dobra, to wam oszczędzę szukanie drewna i idę szukać drewna. Znalazłem świnię, więc pokazuję wam, żeby nie było, że się regenerowałem na peacefulu. Okej i okej. Dobra. Lecę szukać drewna. Okej, jestem, jako tako zebrałem te drewno. Więc teraz można robić swoją chatkę. Tak, patrzę się na was. Wszystko widzę, zobaczcie. Ze szpadlem was pogonię, tak, was, was. Dobra, wracamy do gry. So. Przerabiamy. Tak, cyk. Jazda, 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 jazda. I tak będę miał za mało drewna, znając życie. Tak. DJ, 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 let's go. What is love? Chociaż może nawet nie będzie tak źle.
Cyk. Okej, i budujemy dalej podłogę. To może ja, jak zbuduję podłogę, to wam pokażę. Przerwa. Okej, jestem, zobaczcie, tak wygląda podłoga. Dobra. Teraz trzeba to zabudować. Ojej. Dobra, ja to zabuduję i muszę wyciąć tutaj miejsce na szybę. Także jak to skończę, to też wam pokażę. Także cięcie. Mam nieprzyjemność, wiadomość, creeper. Może da się go jakoś... O, właśnie, dobra. Buduję górę teraz. Tak tylko was informuję, żebyście wiedzieli, co robię. Dobra, cięcie. Popatrzcie, co mi tutaj teraz znowu przywiało, jakieś szkielet. W ogóle... Znowu do mnie strzela. Nie. Nie ma szyb. Widzicie? Dobra. Pójdę przetopić szyby. Zaraz. Mam węgiel? O, powinienem mieć w tam. Oj, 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 oj. Dobra, teraz tak. Węgiel? Nie mamy węgla. Czy ja bym nie miał węgla? Nie, no mamy. Szyby, robimy szyby. Dobra. To robię cięcie i wracam, jak tam wyłożę szyby, tam zrobię dach i bla, bla, chyba że spotka mnie coś nowego po drodze. Już trochę tu zrobiłem, jak widzicie. Teraz buduję drugie piętro. Byłem wyciąć drzew i nazbierałem trochę nasionek. I teraz je zasadziłem. Dobra, buduję dalej. Dobra, chatka wybudowana. Teraz jeszcze chciałem wam pokazać, wymyśliłem fajny sposób nawodnienia. Takie kratka, potem znowu kratka i kratka i sobie powiększyłem trzcinę. Tu jest posadzone ponad 50 trzciny. Jak widzicie. Są, aha, jeszcze nie zrobiłem drzwi do mojego domku. Bynajmniej, dobra, góra jest zrobiona, tutaj jeszcze potem będzie drugie piętro. No i ogólnie, jak widać, bardzo fajnie to wygląda. Już pokażę wam tak. Plantacja kaktusów, jakby, nie wiem, pole marihuany. <laughs> Dobra. Myślę, że to wszystko w tym odcinku. W następnym będziemy, myślę, rozbudowywali domek i nie wiem, może plantację kaktusów też jakoś rozbudujemy albo wybierzemy się do którejś z jaskiń. Dobra, żegna się z wami DJ Pallaside i Arisian, którego już dawno nie ma, więc pożegnam się za niego. Trzymajcie się i do następnego odcinka.